Jestem nad zalewem Umer, tak się nazywa, w gminie Zagnańsk. Bardzo ładnie to wygląda. Fajne ławeczki, można wypocząć. W oddali widzę wędkarzy, molo i mostek. Tam po drugiej stronie jest tama, ale to pokażę później. Nie byłem tu wcześniej, także nie wiem, czy akurat można ten zalew w koło przejść, czy też nie. Sobie siedzi kaczuszka. A w tle słychać hałas, jest piątek. Co prawda nie po południu, bo to by był już weekend. No ale cóż, służbom się przypomniało, że trzeba wziąć i wykosić. No dobrze robią, ale jak się chce coś pokazać, obejrzeć, to chciałby człowiek, żeby była jednak cisza. Fajne miejsce, można wypocząć. Tu jest niewielka plaża. Przy kąpielisku mamy przebieralnię. Następne miejsce wypoczynku. Na razie takim ładnym deptakiem idziemy. Ale ten zalew spory. A przed nami mostek. Zaraz przez niego przejdziemy. Nie wiem, czy to akurat jest dopływ do tego zalewu, prawdopodobnie tak.
Miejsce do parkowania aut, ale zauważyłem tu pewną rzecz. Zaraz podejdę bliżej, to pokażę. Na tym parkingu ano mamy miejsce, gdzie można sobie tutaj zaparkować. Tu są dwa miejsca i tam są dwa miejsca, czyli cztery auta, cztery kampery wchodzą. Mamy tak prąd, mamy wodę, odpływ ścieków prawdopodobnie. To jest chyba miejsce zrzutu brudnej wody. I taka sytuacja podobna jest z drugiej strony. Bardzo fajne miejsce. Jeżeli ktoś będzie oglądał ten film, no to cóż, trzeba po prostu tu przyjechać. Wróciliśmy z tamtej strony, a teraz idziemy na rekonesans z tej strony. Też tu jakiś mały dopływik, mało zauważalny. Piękny mostek i oczywiście deptak. To jest pewne ciekawe miejsce nad tym właśnie zalewem Umer. Po lewej stronie jest hotel. Ponoć się nazywa Jaskółka. Na pewno jest miejsce grillowania. Mają wyjście z tego hotelu i znajduje się tutaj prywatny pomost. Tylko dla gości hotelu. No, chyba wejść wolno. Pięknie kwitną te kwiatki żółte. A po lewej stronie kaczuszki, które sobie tutaj wypoczywają. Cześć kaczuszki. Nie bójcie się. Ja wam nic nie zrobię.
Nie będę ich stresował, bo tam jeszcze spora grupka dalej jest. Idziemy w kierunku tamy. To wodne tutaj jest przy tym właśnie hotelu. No tu taka ciekawostka. No, może tak widać. Witaj, kolego. Czy ty jesteś łabędź czarny? No nie znam się na ptakach, ale może. Sam tu mieszkasz? Nie strosz się tak. Nie denerwuj. Tu mamy kurki. Jakie to fajne miejsce do wędkowania z ławeczką. My idziemy dalej. Kolejna ławka. Taka raczej starsza. Ale po tej stronie to mamy piękne ławeczki. Doszliśmy do drogi, która idzie tu na Kołomań. Chyba te pierwsze budynki tutaj to już jest Kołomań. A my idziemy w kierunku tamy. Tu jakieś prawdopodobnie jest koło młyńskie. Czy żarnowe? O, żarnowe prędzej. Może tam się w jakiś sposób uda zajrzeć. No a tutaj mamy zaporę, czy też tamę. A takie widoki na zalew.